Witam na forex yes trader kropka com. Dzisiaj omówimy przykład trade'u z dziewiątego lutego, czyli z wczoraj. Dzisiaj mamy dziesiątego luty dwa tysiące jedenastego. Otóż zaistniała taka ciekawa y, sytuacja na ropie, która to ropa do pewnego momentu przekroczyła poziom stu dolarów, to jest ten odcinek, który wskazuje, sięgnęła stu trzech dolarów i naturalnie zaczęła wykonywać jakiś oddech, który przeistoczył się w małą czy średnią, jak to woli, korektę, to jest ten odcinek. Odcinek ten przetestował wsparcie, opór z ostatniego patternu, ostatniej dużej formacji kontynuacyjnej, tego prostokąta dużego zaznaczonego na niebiesko. Proszę zwrócić uwagę, w jakim stylu on przetestował wykres czterogodzinny, na który patrzymy ropy. Otóż kurs obniżył się tutaj na jakiś krótki czas i agresywnie cofnął do góry. Także w skrócie korpusy zostały na tym wsparciu oporze, a kurs zszedł niżej wprawdzie, ale tylko na jakiś krótki czas. Także inwestowanie na pozycji krótkiej było tutaj bardzo, czy też niesamowicie ryzykownym wejściem w rynek. Także w skrócie czekaliśmy na moment, kiedy ropa da znać, będą oznaki, że ta korekta się kończy i możemy szukać znowu powrotu do dużego trendu wzrostowego, który jest widoczny na wykresie D jeden. Proszę zwrócić uwagę, ten cień też jest widoczny, odejście z tego poziomu, o którym przed chwilą mówiliśmy, na wykresie D jeden, bardzo ładnie widoczny. Także jest to bardzo charakterystyczny moment, podobny trochę do strategii na złocie na wykresie H cztery, gdzie można obserwować tego typu cienie i dosyć pewnie wchodzić w rynek po korekcie, bo przynajmniej mamy jedno z podstawowych ryzyk, ryzyko korekty już odrzucone na wstępie, wchodząc tutaj gdzieś w rynek. Także obserwowaliśmy agresywne wybicie rynku do góry, gdzie znaleźliśmy się na wsparciu oporze ostatnim, to jest ten poziom, i rynek wyszedł ponad ten poziom i tą piękną zieloną świecą Doji zatrzymał się tutaj na czerwonej linii, przetestował ją pozytywnie, znowu zaczął ruszać się do góry. W tym momencie akurat prowadziłem kurs, szkolenie online, także nie wchodziłem jeszcze w rynek, ale mówiłem już, że jest to bardzo interesujący moment do wejścia w rynek. Jeżeli nadarzy się znowu taka sytuacja testu w dół, wyjścia do góry, będzie to bardzo interesujący moment. I kolejna świeca zielona szy-, zaczęła szybować do góry, kurs wrócił, ale szybko po-, poruszał się do przodu. I tutaj było wejście właściwe w rynek z targetem, to znaczy profitem na pierwszym support resistance lub też na drugim punkcie. Także będąc w tego typu transakcji obserwujemy, jak zachowuje się rynek. Chciałem jeszcze wspomnieć, że ze względów fundamentalnych ropa jest ostatnio interesującym instrumentem, gdyż Wszystko wskazuje na to, że indeksy agresywnie wzrastają. Fundamentalnie przez problemy w Egipcie, w innych państwach arabskich, kanał Sueski i przepływ, spedycja w tamtym rewirze może być zagrożona. Dlatego możemy obserwować w przyszłości agresywne szarpnięcia ceny ropy do góry. Cena agresywnie nie poruszała się wcześniej, ale może w którymś momencie agresywnie zacząć się poruszać. Ładnie wyszła z tego większego oddechu do góry, to znaczy, że są kupujący na rynku. Trzeba było jedynie po tym tradzie obserwować, jak kurs zachowa się tutaj na tym pierwszym wsparciu oporze. Jeżeli agresywnie zacząłby odchodzić, tak jak to miało miejsce tutaj, w dół, to trzeba by zamknąć zysk szybciej. Natomiast rynek dalej pokazał, że jest w stanie rosnąć, posuwał się do góry, ale spotkał tutaj i ścieniował kolejne wsparcie opór. Dlatego wyjście tutaj z profitu należało zrealizować gdzieś na tym poziomie lub też zaraz po przebiciu tej czerwonej linii sto dwa przecinek dwanaście, także właściwego wsparcia oporu pierwszego, który napotkał wcześniej rynek. Także można było zyskać tutaj ponad sto czterdzieści punktów, wychodząc w rynku, z rynku w tym momencie lub po przekroczeniu tej linii. Także w tym momencie nie jest powiedziane, że rynek dalej będzie stuprocentowo rosnął, ale dalej prawdopodobieństwo tego, że rynek obroni się z tego poziomu, tak jak wyszedł świecą cienistą znowu do góry, tylko zaczął opadać pod względem tym, że, że jest koniec sesji. Dzisiaj przechodzimy w wieczorny trading, także troszeczkę emocje opadły. Także możemy patrzeć, obserwować na, na tym wykresie czterogodzinnym spadek jakiś, natomiast niewykluczone, że kurs się obroni i znowu będzie testował te wsparcie opory. Teraz wytworzył się double top, charakterystyczna formacja podwójnego szczytu i z tej formacji zarówno możemy wrócić do kolejnego testu tego wsparcia oporu, jak i też można obserwować agresywne przyspieszenie w dół. Także są dwie opcje. Do tego momentu trudno powiedzieć jeszcze, która opcja jest bardziej aktualna, znaczy prawdopodobieństwo na pewno jest większe kolejnego wzrostu, ale jeżeli ten kurs zacznie się niżej oddalać jeszcze od tego punktu w dół, przyspieszać w dół, to możemy mieć do czynienia z właściwym podwójnym szczytem i ten kurs może opaść niżej, czy nawet może przebić ostatnie wsparcie opory. Także jest to przykład trade'u, który wciąż dobrze rokuje, jeżeli zatrzymalibyśmy ten trade, czy też połowę transakcji nie wyszli od razu całością z rynku, tylko połowę zatrzymali. Niewykluczone, że ta połowa nie zatrzyma się na, na zero, nie zamknie się, ponieważ rynek odwróci się do góry i znowu będzie testował te wsparcie opory, być może pozytywnie. Także dalej można zarabiać na tym tradzie, bądź też można poczekać, aż rynek agresywnie z któregoś tutaj poziomu ścieniuje do góry, ładnie agresywnie ruszy, żeby znowu testować wsparcie opory, ale będzie to dużo bardziej agresywny, niebezpieczny, ryzykowny trade niż ten, który tutaj obserwujemy, ten setup, można powiedzieć podręcznikowe zagranie na ropie w tym wypadku.
Także dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na pozostałe przykłady trade'ów na złocie oraz wcześniejszych innych walutach w ostatnim czasie, w ostatnich dwóch miesiącach. Dziękuję bardzo, zapraszam na dzienne wideoanalizy. Pozdrawiam.